Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ciekaw jestem, jak wczoraj wyszedł wam ten gest wzniesionych rąk, czy wyciągaliście w czasie modlitwy swoje ręce ku Bogu, tak jak dziecko wyciąga swoje ręce do swojego rodzica, mamy, taty. Czy przezwyciężyliście swój lęk, swój wstyd przed samymi sobą, bo nie musieliście tego robić w obecności innych. I dzisiaj chciałem jeszcze dalej rozmyślać nad tym gestem wzniesionych rąk kapłana. Kapłan od momentu modlitwy nad darami, potem od momentu prefacji w większości ma podniesione ręce do góry, wyciągnięte. I one przypominają nam nie tylko gest dziecka wyciągającego ręce po pomoc, ale też przypominają nam znak krzyża, gest rozkrzyżowanych rąk. Jest w, w domu rekolekcyjnym w Skorzeszycach, to jest dom rekolekcyjny obok Kielc, kaplica, dawna kaplica seminaryjna, na której, w której jest krzyż. Na krzyżu Jezus jest żywy i w ornacie, jako kapłan. Jezus, kapłan, na krzyżu. Jezus wyciąga swoje ręce na krzyżu i kapłan też wyciąga swoje ręce w kształcie krzyża i wznosi modlitwy do Boga żywego w geście wyciągniętych rąk. Wiecie, kiedyś tak rozmyślałem nad tym, nad tym, jak Jezus wisiał na krzyżu i myślałem sobie, że przecież Jezusowi tak prosto było zejść z krzyża. Tak prosto, jak nam jest prosto opuścić ręce, kiedy nam osłabną, zdrętwieją. I rozmyślając o tym, zrobiłem kiedyś taką, takie zawody w, na katechezie w gimnazjum. Poprosiłem młodzież, żeby właśnie zrobiła taki znak krzyża, wyciągnęła ręce na znak krzyża i ten, kto najdłużej będzie trzymał te ręce w kształcie, w znaku krzyża, ten dostanie dobrą ocenę. No i niektórzy bardzo szybko wymiękali, opuszczali ręce, ale niektórzy bardzo byli wytrwali i prawie całą godzinę lekcji, lekcyjną potrafili trzymać ten, te, te ręce wyciągnięte po to, żeby zdobyć dobrą ocenę, po to, żeby być lepszym od innych. Ale Jezus Chrystus nie dla dobrej oceny wyciągnął te ręce, ale dlatego, żeby nas zbawić. I to nie gwoździe Go trzymały na krzyżu, ale Jego miłość. Jego przybiła do krzyża Jego własna miłość. Z miłości do nas trwał na tym krzyżu. Z tymi wyciągniętymi rękami, chociaż miał moc, do samego końca miał moc, żeby zejść. I kuszono go nawet na to, mówi, jeżeli jesteś Synem Bożym, zejdź z krzyża. A Jezus jest Synem Bożym i to udowodnił, bo chodził po wodzie, wskrzeszał, bo nawet przed, w trakcie pojmania y, uzdrowił żołnierza, który przyszedł go y, związać. Przykleił mu ucho, uzdrowił jego odsieczone ucho. Jezus trzyma ręce wyciągnięte i kapłan też wznosi ręce do góry. Kapłan w tym geście rozłożonych rąk przypomina ukrzyżowanego Jezusa. To jest gest, który będzie cały czas nam towarzyszył przez, przez Eucharystię, bo to jest właśnie ofiara krzyża. Ofiara, którą Jezus złożył na krzyżu i modlitwy, które złożył i składał Bogu Ojcu na krzyżu. I tutaj następuje też już prefacja. I teraz przejdźmy do tego dialogu krótkiego. Kiedy ksiądz mówi, Pan z wami. I my mówimy, i z duchem twoim. I to jest uświadomienie sobie obecności. Kolejny raz, bo było z początku, na początku, potem przy czytaniu Pisma Świętego, a teraz przed samym tym najważniejszym momentem ksiądz znów powtarza, Pan z wami, jest obecny z nami Bóg. A my mówimy i z duchem twoim, czyli z tobą, kapłanie, też jest duch, Duch Boży. Czyli jesteśmy w obecności Bożej, w obecności Trójcy Świętej. Dalej ksiądz mówi, w górę serca, a my odpowiadamy, wznosimy do Pana. Jest to pokazanie kierunku. Pokazanie kierunku nie naszych, nie tylko oczom, ale pokazanie kierunku naszym sercom, czyli wszystkim naszym uczuciom. Wznosimy je do Pana. Serca nasze teraz do Pana, w górę, do Pana, czyli wszystkie nasze uczucia kierujemy do Pana. On jest tym, do którego się zwracamy.
Dalej. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu, bo godne to i sprawiedliwe, odpowiadamy. I to jest wyrażenie istoty tego, co się będzie działo. Będziemy składać dziękczynienie. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu, bo godne to jest i sprawiedliwe. Msza święta, jej nazwa, Eucharystia, wywodzi się od słowa greckiego dziękczynienie. Składać dziękczynienie. Uwielbiać Pana Boga. Składać Mu dzięki. Cóż oddam Panu za Twe liczne dary? Cóż Ci dam za dobrodziejstwa, których nie masz miary? Cóż Ci dam? Złożę Ci podzięki. Dziękczynienie. Jak wiele zależy od gestu wyciągniętych w górę rąk, dłoni kapłana. Dlatego prośmy o to, żeby nie zabrakło kapłanów, którzy będą wznosić swe ręce ku, ku Bogu żywemu, którzy będą, będą w znaku krzyża przypominać i sprawować Eucharystię. Prośmy, aby nie zabrakło sióstr zakonnych, które też będą w swoich celach, w swoich kaplicach zanosić modlitwy do Boga żywego. Jakim przejmującym widokiem jest, kiedy w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w kaplicy siostry, siostry Faustyny wyciągają ręce w kształcie krzyża i odmawiają koronkę do Bożego Miłosierdzia. I powtarzają: dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. I czują tą mękę, te, to cierpienie, to zmaganie się w swoich ramionach wyciągniętych, które chcą opaść, a one siłą woli podtrzymują je i zanoszą to, to, tę ofiarę razem z modlitwą. Uświadommy sobie obecność Pana Boga przy naszej modlitwie. I na Eucharystii, i wtedy, kiedy stajemy, kiedy nas nikt nie widzi. I dzisiaj, jako takie utrwalenie tej konferencji, to chciałem Was prosić, żebyście spróbowali odmówić koronkę do Bożego Miłosierdzia z wyciągniętymi w kształcie krzyża rękami. Żebyście poczuli właśnie to zmaganie się ciała, aby nie opuścić rąk. Tak jak Jezus nie opuścił swoich rąk, nie zszedł z krzyża. Chociaż łatwiej mu było to zrobić, niż nam opuścić ręce. I dziękujmy, wychwalajmy dobroć Pana Boga, bo wielki jest i łaskawy. Do Niego wznośmy nasze serce, bo to jest godne i sprawiedliwe, kiedy stworzenie oddaje cześć swemu Stwórcy, kiedy dziecko wychwala dobroć Ojca. To jest godne i sprawiedliwe. Dziękczynienie, które Bogu składamy na Eucharystii, jest oddaniem Panu Bogu sprawiedliwości. Cóż Ci oddam, Panie, za Twe hojne dary?
Pan z wami. Niech cię, niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.